Babcia mi czytała to przed snem. Za górami, za lasami.
Gdzie ja jestem? Adaś, w internecie są jakieś zgłoszenia do jakiegoś serialu telewizyjnego. Trzeba tylko wysłać jakiś krótki film o sobie.
Naprawdę nie ma jej z kim zostawić? To dziecko nas na oczy nie widziało, a teraz ma z nami zamieszkać?
Mamo, mogę nagrać jakiś filmik na casting?
Tak, jasne, jasne. Moja kuzynka tylko prosi nas o pomoc. Nie musimy się zgadzać.
Nazywam się Jagoda Majewska i mam dziewięć lat. A to mój brat Adaś. A to moi rodzice. Mieszkam w Playmobil City i chodzę do trzeciej klasy. To chyba tyle. Teraz tylko muszę to wrzucić na stronę agencji i czekać na wyniki. Już widzę, jakby moje życie wyglądało, jakbym była sławna. Byłabym w telewizji, na okładkach gazet. Dostawałabym tysiące prezentów od wiernych fanów. W sklepie nie musiałabym płacić, tylko by jeszcze się wszyscy chwalili, że taka sławna osobistość jak ja odwiedziła ich sklep. Ciągle byłabym fotografowana przez paparazzi. Proszona o autografy, a moje vlogi oglądałby cały świat. A firmy znanych marek prosiłyby mnie o reklamę ich produktów. Już się nie mogę doczekać.
Dzieci, musimy porozmawiać. Wkrótce do naszej rodziny ktoś dołączy.
To!
Kto?
Wasza daleka kuzynka Karolina. Córka kuzynki taty.
Dlaczego?
Dlaczego?
Jej rodzice wyjeżdżają za granicę do pracy i nie mogą jej zabrać.
Będziemy z nią, z nią musieli dzielić pokój?
No, wypadałoby przecież. Nie damy jej do pokoju Zuzi.
Ile ona ma lat?
Jest od ciebie, Jagoda, o rok starsza.
A jak długo ona tu będzie?
Może miesiąc, a może nawet dwa lata. Nie wiadomo. Na razie jest z rodzicami za granicą, ale za niedługo przyleci.
Wow, odpisali z agencji, że filmik dotarł i bardzo dziękują za wzięcie udziału. A pod koniec tygodnia będą wyniki. Już się nie mogę doczekać. Zawsze moje urodziny wyglądały inaczej. Nie wiem, chyba moi rodzice w ogóle zapomnieli, że mam urodziny.